I don't want to play the character of Joaquin anymore. Like, I want to be whatever I am, and my artistic output thus far, when I'm really fucking honest with myself, has been fucking fraudulent. And now for the first time, I'm doing something that is, whether you like it or not, it really represents me.
Ladies and gentlemen, say hello to the very talented Joaquin Phoenix.
Na początku 2009 roku Joaquin Phoenix pojawił się na ustach wszystkich. Wydawałoby się kolejnym niepozornym odcinku Tonight Show Davida Lettermana wyszedł na scenę jak ktoś, komu obsikano dywan chwilę przed nagraniem i przyklejając gumę do biurka ogłosił Ameryce, że kończy z tymi głupotami, że rzuca aktorstwo i teraz to hip-hop będzie jego najlepszym przyjacielem.
So is that the kind of music you're interested in?
No, I do more hip-hop music.
Hip-hop music.
I Ameryka sama nie wiedziała, jak zareagować. Z jednej strony pojawiały się głosy, że to żart, jakiś performance przygotowany bez konkretnego celu, ale był też na przykład dr Drew, telewizyjny ekspert od zdrowia psychicznego, który nie miał wątpliwości. Zobaczcie, że jego mimika jest ograniczona, mówił nie jak u aktora, który stara się odegrać rolę, a raczej jak u osoby, która przeżywa fizjologiczną zmianę wyrazu twarzy z powodu zdrowia psychicznego. Do tego dyzartria, prawie niemożliwe do udawania zgrubienie języka i wyraźne spowolnienie ruchów, następny objaw nadużywania alkoholu lub poważnej choroby psychicznej, takiej jak depresja. Tylko że to nie była depresja. Szybko okazało się, że rację mieli ci w drużynie żart, bo Phoenix kręcił właśnie prześmiewczy dokument ze swoim szwagrem Casey Affleckiem. Spędził ponad rok grając Joaquina, który nie był prawdziwym Joaquinem, ale musiał udawać, że jako Joaquin nagrywa hip-hopowy album z P. Diddym. I o chłopcze, udawał to pięknie.
I got $1 million in the fucking bank account. What do you got, bitch? You washing dishes? You standing around washing dishes? You're gonna come make fun of me? All right, let's take the next song. What?
I'm Still Here, bo tak nazywała się całość, nie zrobiło jednak furory. Przez pierwszy weekend zebrało w kinach 96 tysięcy dolarów i nawet ci, którzy zobaczyli ten przedziwny eksperyment na dużym ekranie, na ogół nie wiedzieli, co z nim zrobić. Bo czy tylko śmiać się z hollywoodzkiego aktora, który na 2 lata zmienił się w rapującego 40-latka zalegającego ze spłatą hipoteki, a może było tu coś głębszego, nawet jeśli na pierwszy rzut oka jedyna głębia pojawiła się w oczach Didiego, gdy po raz pierwszy usłyszał kawałek o nazwie Kompli Kurwakacja.
Complication, motherfucking complicated. It's so fucking complicated that my mind can't even say it. Check it. If everything wasn't so motherfucking complicated, when Leo took the globe and planet.
No, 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 forget that's enough.
To ostatnie może być oczywiście bardzo indywidualną kwestią, ale jeśli wierzyć Phoenixowi, jego cel w I'm Still Here był zaskakująco określony. Chciał, żeby całość zadziałała po prostu jak lekarstwo na aktorski kryzys wieku średniego, na rosnącą frustrację wynikającą z tego, że jako Johnny Cash i Cezar w Gladiatorze zaczął brać to wszystko zdecydowanie zbyt serio. Jak mówił, chciałem być tak dobry, że przeszkadzałem sam sobie. To trochę jak miłość, kiedy jesteś zakochany, przestajesz być sobą, tracisz kontrolę. Jedyne, co po tobie widać, to całkowita desperacja. Raczej mało atrakcyjna. Dopiero gdy stałem się kompletnym bucem, zdołałem się od niej uwolnić. I chyba rzeczywiście coś w tym może być, bo Joaquin jest tu dla siebie nieproporcjonalnie zbyt ostry. Był pięknym aktorem zawsze, nieważne czy prześladował Russella Crowe'a, czy uderzał takie sobie CGI baseballem, ale zaraz po I'm Still Here wskoczył na ten jeszcze wyższy poziom. Tylko że niebezpiecznie zbliżamy się tu do pytania, którego sam się trochę boję, bo co to w ogóle znaczy być aktorem, który wskoczył na wyższy poziom? Co to w ogóle znaczy być dobrym aktorem? Wiemy, gdy go widzimy, strzelam, że potrzebowaliście maks 5 minut, żeby zakochać się w tym, jak Phoenix zrobił nowego Jokera, ale co tak naprawdę kryje się pod tym aktorsko jest niesamowicie, które w różnych synonimach pojawia się w niemal każdej recenzji. Nie tylko nowego filmu Todda Phillipsa. Czy w byciu dobrym aktorem liczy się wielozadaniowość, to, że jesteś w stanie zagrać wszystko i wszystkich, a może bardziej to, jak potrafisz zmienić swoje emocje z sekundy na sekundę? Czy liczą się nagłe wybuchy uczuć wyciszające ludzi dookoła, a może nie wychodzenie z postaci ani na moment, dzięki czemu przypadek może zmienić się w wyjątkową scenę, której nikt nie zdoła powtórzyć. Cóż, liczy się oczywiście każda z tych rzeczy, ale wydaje mi się, że ważne jest coś jeszcze. Coś, co nie wygrywa może Oscarów, ale przynajmniej w moim sercu zajmuje zawsze bardzo dużo miejsca. I tak się składa, że Joaquin Phoenix umie je zająć jak niewielu innych.
In Shakespeare's time, he had his actors give soliloquies, where they would express directly a tormented state of soul. To be or not to be, that's a very direct expression. And in the cinema, we really don't have that. You can't have an actor turn and give a soliloquy. It would probably feel awfully theatrical. But what we do have in the cinema is we have the close-up, the fact that no words can sometimes impart the same impact. If the actor is thinking it, somehow it shows on the screen. And he's thinking, and we can see it.
Bo to chyba właśnie moment, w którym najwięcej zależy od aktora. Gdy scenariusz, scenografia i wszystko dookoła zajmują miejsce na dalszym planie, a ekran wypełnia tylko twarz i emocje przeżywane w oczach. To wtedy zaczynamy najbardziej rozumieć tego człowieka przed nami i z Joaquinem Phoenixem rozumieć jest jakby łatwiej. W Jokerze, ale też w dwóch innych filmach, którymi zatrząsł aktorskim światem. W Her Spike'a Jonze'a, gdzie jako Theodore Twombly zmienił się we wrażliwego do przesady pisarza, który zakochał się w linijkach kodu, I w Mistrzu Paula Thomasa Andersona, gdzie jako Freddie Quell stworzył trochę Jokera przed Jokerem, człowieka kierowanego popędami, nie analizującego jakiejkolwiek sytuacji. Obaj okazali się od siebie tak samo różni, jak byli do siebie podobni. Nie używali niepotrzebnych słów, ale gdy jeden w ciszy najchętniej by cię zabił, drugi przeszedłby na drugą stronę ulicy, by tylko nie zajść ci drogi. I całe studium tych postaci to rzecz, którą mamy chłonąć w ciągu 2 godzin, ale zobaczcie, jak dużo zaczyna się już w pierwszych kadrach obu filmów.
To my Chris, I've been thinking how
Wszystko, co powinniśmy o nich wiedzieć, znajduje się w oczach bohaterów. Po lewej będących w ciągłym ruchu, przeżywających coś niesamowicie ważnego, choć jak się okazuje, to tylko pisanie listów dla dwójki nieznajomych, po prawej wpatrujących się w jedno miejsce, wręcz znudzonych sytuacją dookoła, choć sytuacją jest druga wojna światowa. Samymi oczami jedna postać przedstawiła się jako niepoprawny marzyciel, którego tak łatwo będzie pewnie skrzywdzić, druga jako prosty, ale jakże przyciągający mechanizm zafiksowany tylko na tym, co tu i teraz. I kolejne zbliżenia tylko potęgują to wrażenie, bo nie ma przecież rzeczy, która pozostaje dla aktora bez znaczenia. Każdy ruch, każde mrugnięcie służy jako informacja, którą otrzymujemy w mniej lub bardziej świadomy sposób.
And if I keep blinking, it weakens me. But if I'm talking to you and I don't blink, and I just keep going, and I don't blink, and I keep on going, and I don't blink, you start to listen to what I'm saying. <laughs> And it makes me a very strong person, as opposed to someone who is sitting there going, which is someone who's completely flustered.
Ale zbliżenia nie są oczywiście tylko informacją o tym, co przeżywa zbliżany bohater. Spisują się pod tym względem świetnie. Zobaczcie, jak dużo dowiadujemy się o Freddym w chwili, gdy usypia niczym pies, a jego instynkt rozbiera jednocześnie wszystkie kobiety, bez względu na poziom obwiśnięcia ich piersi, ale równie często, może nawet częściej, zbliżenia pozwalają rozumieć rzeczy, które dzieją się obok. Nie to, o czym myśli bohater, ale raczej to, co o tym myśli. I zahaczmy znowu o Michaela Caine'a, który ma tu jedną radę, usłyszaną od pewnego producenta.
And he said to me, "What are you doing, Michael?" And I said, "Nothing, sir." He said, "What? What do you mean, nothing?" I said, "Well, I haven't got anything to say." So he said, "What do you mean you haven't got anything to say?" He said, "Of course you've got things to say. You've got wonderful things to say. But you sit there and listen, think of these extraordinary things to say, and then decide not to say them. That's what you're doing." And that is the greatest piece of advice I can give to someone who wants to act in movies, is to listen and react.
To właśnie w dużej mierze z aktorem możemy zbudować naszą opinię na temat czegoś. Niektórzy używają w tym samym celu taniej ekspozycji, ale gdy zamiast słów na ekranie pojawi się bohater patrzący gdzieś przed siebie, wszystko staje się jakby jasne i kilka razy bardziej szczere.
Nawet obiektywnie błaha sytuacja potrafi wtedy zmienić się w subiektywne przeżycie i wydaje mi się, że w filmach takich jak Her i Mistrz ma to szczególne znaczenie. Bo przecież nie oszukujmy się, to pierwsze to 30-latek zakochany w iPodzie, a drugie dorosły dzieciak z problemami, który szuka drogi do lepszego jutra w pseudokościele. Gdyby spojrzeć na tę historię z boku, a nawet lepiej gdyby usłyszeć je od sąsiada, raczej nie mielibyśmy przed oczami najbardziej przejmujących ujęć bohaterów, z którymi tak łatwo się utożsamiać, ale jest coś w filmach, co sprawia, że oba przypadki na ekranie znaczą nagle więcej. I być może to kwestia scenariusza, być może świetnego reżysera, ale sami aktorzy też mają tu dużo do powiedzenia. Bo znowu nie chodzi o te seksownie wyróżniające się sceny, jak moment, w którym Joaquin Phoenix potrzebuje tylko kilku sekund, żeby zmienić swoją uroczą niewinność w niekontrolowany gniew z wystającą żyłą na czole. Chodzi o chwile, w których jego postać myśli, w których słucha i reaguje. Jak tutaj.
Okay, you little perv, I will play it one more time for you. Okay, there you go. Are you happy now?
To scena zaraz po największej kłótni Theodora z Samanthą, zaraz po tym jak głos Scarlett Johansson zmieszał się z ciałem obcej kobiety i sprawił, że główny bohater poczuł, że rzeczywiście coś tu jest nie tak, że jak ma stworzyć rozsądną relację z pieprzykiem na policzku. I na pierwszy rzut oka, gdy spędzamy teraz czas z jego przyjaciółką, to nie jest moment, w którym powinno się wiele zmienić. W końcu to tylko Amy Adams zabawiająca swój system operacyjny zboczoną panią domu na komputerze, ale wystarczy zbliżenie na twarz Joaquina Phoenixa i cała scena nabiera nagle nowego znaczenia. Bo oto człowiek, który przez cały film wędrował oczami jakby po innym świecie w poszukiwaniu zmyślonych uczuć, trafił wreszcie na coś prawdziwego. Na bardzo błahą rzecz, która nie powinna mieć wiele wspólnego z głęboką emocją, ale od której, zobaczcie, Theodore nie jest teraz w stanie oderwać wzroku. Po raz pierwszy w filmie jego oczy patrzą się nieustannie w jednym kierunku. Bo zrozumiały chyba, że w szczęściu najważniejsze jest szczęście. Nie to, czy da ci je Rooney Mara, wirtualna mama z lodówką, czy pieprzyk na policzku. A chyba jeszcze lepiej, twarz Joaquina Phoenixa wykorzystuje w ten sposób mistrz Paula Thomasa Andersona. Kto wie, czy nie najlepiej zagrany film ostatnich lat, który zwracających na siebie uwagę scen ma mnóstwo, ale zostajmy przy tej jednej, o których nie robi się analiz.
Marriage! Previous to the cause was awful. Awful.
Paradoksalnie, to jeden z najważniejszych momentów całego filmu. Po pierwszym akcie tułania się między kobietami a alkoholem, Freddie Quell trafił wreszcie w samo serce scjentologów. Został honorowym gościem na ich weselu i po raz pierwszy zetknął się z czymś, co można nazwać nauczaniem Lancastera Dodda, pełniąc przy tym rolę kogoś jakby bufora między nami a tym, co na ekranie.
Here it comes. Right, a large dragon Right? Teeth, blood dripping, red eyes. What do I got? A lasso.
Bo gdy słucha tych tworzonych chyba na poczekaniu zdań o smoku, który pojawia się znikąd i zostaje złapany na lasso, jego rola jest prosta. Tą przedziwną treść, która nie niesie za sobą żadnego znaczenia, mamy zrozumieć na jego twarzy. Jest 5 różnych ujęć, na których pojawia się ona w ciągu tej niewiele ponad minuty i każde z nich to jedna z pierwszych i ostatnich szans, abyśmy mogli potraktować tę niewielką grupę biednych owieczek szalonego naukowca jako coś zupełnie innego niż niewielką grupę biednych owieczek szalonego naukowca. A to niezwykle trudne, jeśli się zastanowić, bo przecież mamy w głowie dość konkretny obraz tego, czym jest scjentologia i każda inna niby religia skupiająca się wokół otyłego 50-latka. Więc jak się tego obrazu pozbyć? W każdym z 5 ujęć, w którym Joaquin pojawia się na ekranie, jego twarz wyraża kompletnie różne emocje. Na początku reaguje, jak zareagowałby każdy z nas, zdziwieniem. Czy ci ludzie naprawdę słuchają Doda z taką ciekawością, czy naprawdę akurat w nim widzą kogoś więcej? Po chwili zdziwienie zmienia się w śmiech. Ten człowiek pieprzy coś o czerwonym smoku na weselu córki, ale zobaczcie na innych, może coś jest w tej historii. W trzecim ujęciu z rozbawienia zostaje ciekawość, bo Lancaster Dodd mówi tak, że nie sposób go nie słuchać, że nie sposób chcieć czuć tego, co najwyraźniej czują przy nim inni. Aż wreszcie zobaczcie, co dzieje się, gdy tytułowy mistrz ten jeden raz patrzy bezpośrednio w kierunku Freddiego. Quell natychmiast odwraca od niego oczy i to, co niedawno było jeszcze śmiechem, zwykłym rozbawieniem, teraz przypomina bardziej strach, okazanie słabości. I pewnie dlatego w ostatnim ujęciu Freddiemu zostaje już tylko podziw. Cała scena kończy się szczerym wrażeniem, że choć treść słów nadal jest tak odległa i zupełnie nieważna, ich autor to już ktoś o wiele bardziej pociągający. I oczywiście dużo w tej scenie robi też sam Philip Seymour Hoffman, ale potrzebujemy Freddiego, żeby wejść do jego świata, który raczej nie przejąłby nas zbytnio z boku, ale widząc go oczami kogoś, z kim zdążyliśmy już zbudować jakąś relację, stał się tak bardzo interesujący. Na tym chyba zresztą polega bycie świetnym aktorem, nawet w momentach, w których jesteś tylko twarzą, w scenariuszu niezbyt istotnym elementem całości, przez cały czas powinieneś żyć sytuacją, w której się znajdujesz, cały czas mieć gotową jakąś odpowiedź w głowie. Bo właśnie ona pozwala uwierzyć, że to na ekranie to prawdziwe emocje. No, do czasu oczywiście.
You know, I remember even just we were shooting a scene in the staircase where I get this file of photographs and documents from Arkham Hospital, and there's a photograph of a child that, you know, the production designers, they'd obviously taken and made up, and it was just heartbreaking. Just staring at this photo had such an effect on me. So in that moment, I'm affected by this idea, but then I went to fucking lunch.